Hej, witam was serdecznie, krótko i na temat. Nowa mapa Blizzard World dostępna na serwerach testowych. Na BlizzConie zaprezentowano nową mapę, istniejący w Overwatch park rozrywki nawiązujący do gier Blizzarda. Tak, w tym świecie Blizzard istnieje, nie stworzył jedynie gry o nazwie Overwatch. Tak jak mówiłem w podsumowaniu BlizzConu na edycji sprzed dwóch lat, twórcy wspominali, że mają pomysł na taką mapę blizzneyland, ale zaznaczyli, że nie mają planów stworzenia tej lokacji i nie powinniśmy się na to nastawiać. A tu proszę, jest Blizzard World, absolutnie przezabawna mapa wypełniona elementami ze światów Warcrafta, Starcrafta i Diablo. Moi drodzy, dzisiaj zaprezentuję wam mapę, jednak jeszcze kilka słów na początek. Blizzard World to przede wszystkim mapa, na której będziemy walczyć, ale ta lokacja jest dosłownie wypchana easter eggami, nawiązaniami do innych gier, no po prostu cała masa smaczków i ciekawostek. Dlatego po zastanowieniu się doszedłem do wniosku, że lepiej będzie zrobić dwie prezentacje. Gdybym w jednym filmie przedstawił mapę od strony gameplayowej i co chwila się zatrzymywał, prezentował easter eggi i omawiał nawiązania do gier, to nie dość, że wideo by powstawało kawał czasu, to by było zbyt długie. I najważniejsze, wielu z was mogłoby to nie zainteresować, gdyż nie wszyscy siedzą w pozostałych grach Blizzarda. Według mnie dużo lepiej nagrać film ogólnie prezentujący mapę, jak jest zbudowana, i drugi, gdzie się skupiam na najdrobniejszych szczegółach. Okej, zaczynamy. Jesteśmy na Blizzard World. Jest to mapa hybrydowa, czyli najpierw musimy przejąć punkt, następnie poprowadzić payload. Oczywiście zaczniemy od strony atakujących, czyli jesteśmy przy wejściu do Blizzard World. Pierwsza część mapy nawiązuje do uniwersum Warcrafta, a pierwszą bazą atakujących jest karczma Hearthstone. Na froncie widzimy standardowe wąskie gardło, przez które musimy się przedostać. Tutaj jest to brama do Stormwind. Oczywiście przed bramą znajduje się kilka budynków, z których będzie mogła skorzystać taka smuga, chcąca spowolnić atakujących. A sami atakujący, gdy mają problem z przejściem przez wąskie gardło, mogą skorzystać z alternatywnej drogi znajdującej się w biurze rzeczy znalezionych. Ta statua jest ważnym strategicznym miejscem, sprawia, że atak na punkt będzie cięższy, gdyż stanowi dodatkową ochronę dla broniących. A po prawej jest pierwsza atrakcja, czyli lot do Duskwood. Dla zabawy możemy stanąć na gryfonie, a sam budynek jest niezwykle pokręcony, gdyż ma on aż sześć różnych wejść, wiele schodów i pomieszczeń. Po lewej znajduje się przejażdżka The Fargodeep Mine, łącząca się z barem Snacks Ramas.
To miejsce będzie bardzo ważne dla atakujących. Zamiast iść środkiem, tędy w dużo bezpieczniejszy sposób dostaniemy się na punkt. No i dochodzimy do punktu. To miejsce musimy przejąć, by móc poprowadzić payload. Chowanie się za tymi słupami może być niezłym pomysłem. A to jest świetna pozycja dla złomiarza w obronie. Wszyscy muszą zwracać szczególną uwagę, walcząc w tym miejscu, gdyż można być wepchniętym do wody. Już to widzę, jak tutaj Winston z aktywną superzdolnością wypycha pół drużyny. Na chwilę chciałbym się zatrzymać i popodziwiać widoki. W tle widzimy bramę Orgrimmaru, diabelski młyn z festynu Darkmoon, w powietrzu lata Overlord, robiący za transport, widzimy ojczystą planetę Protosów Aiur, tu kryształowy łuk z wysokich niebios robi za atrakcję stojącą w nowym Tristram, a przez całość przewija się ekstremalna kolejka górska The Hellscream. No i jest też wyspa Murloków. Co mnie tutaj najbardziej zainteresowało? Zobaczcie, ludzie, tam są ludzie. Fajnie, że w końcu w Overwatch widzimy jakieś znaki życia, ale kurde Blizzard, to wygląda mega biednie. Nawet z daleka widać, że to są jakieś nieruchome, dwuwymiarowe tekstury poruszające się jak duchy, ale spoko. Dobra, jedziemy dalej. Ładunek do przepchnięcia to korona Leoryka i musimy ją doprowadzić do jego tronu w katedrze Tristram. Ale najpierw musimy się przedostać przez część StarCrafta. Już na pierwszy rzut oka widzimy StarCraftowe rzeczy jak Pylon, Nexus, czołg w trybie oblężniczym i Akademia Ghostów. A naokoło latają próbniki. Część z nich zbiera kryształ. Ale okej, wróćmy do kwestii gameplayowej. Payload podąża tą drogą. Obawiam się, że broniący będą mieli tutaj łatwo, gdyż dach budynku Pylon Terrace daje im znaczną przewagę, zwłaszcza chowając się za tym znakiem. Dlatego świetnym pomysłem będzie wysłanie jednej osoby do flankowania. Na przykład Pharah będzie stąd ostrzeliwywać obronę lub Smuga szybko przedostanie się tędy i zacznie atakować plecy przeciwników. Lub można też skorzystać z potężnego budynku The Nexus Experience, czyli wielki sklep z pamiątkami ze StarCrafta. Zajrzyjmy do pierwszej bazy broniących, czyli salon gier wzorowany na Heroes of the Storm. Widzimy kilka automatów i tablicę wyników. To akurat muszę wam omówić. Na tablicy wyników mamy najlepszych graczy. Oczywiście D.Va jako progracz jest na pierwszym miejscu. Tak jakby, bowiem Sombra zhakowała wyniki. Następnie jest Junkrat i Soldier siedemdziesiąt sześć. No i dojeżdżamy do checkpointu, czyli wkraczamy do strefy Diablo. Przed nami miejsce narodzin grozy, czyli katedra. Od razu do nas dociera muzyka z Tristram. Ostatnia droga dla ładunku jest przepełniona różnorodnymi przejściami. Na poszczególnych etapach zarówno obrona, jak i atak może skorzystać z ciekawych skrótów.
Przede wszystkim to przejście po prawej stronie. Gdy payload jeszcze nie dojechał daleko, atakująca smuga może pójść na plecy obrony. Natomiast jeśli ładunek zostanie poprowadzony dalej, to smuga z obrony będzie korzystać z tego przejścia. No i widzę tu niesamowity potencjał dla wieprza. Stojąc w tym miejscu będzie mógł hakiem ściągać wrogów z payloadu do przepaści. Lucio, Pharah, Winston na ulcie, oni również mogą tutaj wiele zdziałać. Już się boję tego miejsca. Ładunek podąża tą drogą. Jednak sporo się będzie działo po lewej stronie, gdyż już widzę, że na tym wzniesieniu będzie się budowało obronę. Wyobraźcie sobie, że łaska schowana w tym miejscu będzie wzmacniała drużynę schowaną za Reinhardtem. Jedynie będzie musiała uważać na flankera, który nadejdzie z tej strony. Dochodzimy do ostatecznego miejsca, czyli tron króla szkieletów Leoryka. Oczywiście broniący mają dużo bliżej do ostatniego punktu, jednak atakujący będą mogli pójść ciekawym skrótem. Czyli stąd Pharah może zaskoczyć obronę, Winston przeskoczy ścianę, Sombra rzuci translokator. Jestem pewien, że D.Va niejednokrotnie zdobędzie play of the game, wyrzucając tutaj mecha w tamtym kierunku. I na koniec polećmy do ostatniej bazy broniących, czyli monitoring parku rozrywki. Tak się, moi drodzy, prezentuje Blizzard World. Zamieć wykonała kawał porządnej roboty. Jestem pewien, że pracownicy pozostałych gier mieli swój spory udział. Nowa mapa jest przecudna. Ja akurat nie siedzę aż tak bardzo w światach Blizzarda. No dobra, w WoWa grałem sporo, w Diablo jeszcze więcej, ale jestem pewien, że dla tak zwanych fanboyów Blizzarda to ta mapa jest po prostu boska. Dziś przedstawiłem wam ogólną budowę mapy, taką prezentację bez zagłębiania się w szczegóły. Bo tak jak już mówiłem, jest ich cała masa i zaprezentuję je w osobnym filmie. Na dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć! Dziękuję, że obejrzałeś ten film. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, zawsze będziesz informowany o najnowszych materiałach. I oczywiście zachęcam do obejrzenia proponowanych filmów. Zapraszam również do oglądania regularnych streamów oraz do dołączenia do mojej społeczności na Discordzie. W opisie znajdziesz wszystkie potrzebne linki.